Z ciekawostek, które dzisiaj się dzieją, to odbywa się tutaj dopuszczanie bardzo przypadkowe Dolichotele diamantinensis i korzystając z tego, że wykluły nam się samczyki, próbujemy na w miarę młodych samicach. Efekt jest taki, że no badają się na razie. Chociaż tutaj jedna z samiczek w miarę chętnie tupta do samca, więc może coś będzie. Po chwili przerzucamy się na kolejną samicę i tutaj widzę, że też akcja się odbywa, wręcz pompowanko. Także prawdopodobnie ten rozmiar samic jest już ok. Nie wszystkie samce chcą współpracować. Tutaj jeden właśnie uciekł. O, chociaż widzę, że dyga i prawdopodobnie będzie wracał do samicy. Zobaczymy, może wróci, może nie. A obok kumpel daje radę. Tak, ten przyjemniaczek, który wcześniej był nagrywany, zrezygnował z misji. No ale coś tu wcześniej majtał się z tą samiczką, więc liczę, że coś tam będzie. Akurat trafiliśmy w idealny moment, bo jeszcze w tym tygodniu, właściwie to prawdopodobnie w dniu premiery tego materiału, te samice właśnie będą zmieniać domy, no bo z tych pojemników ewidentnie już wyrosły. Zwróćcie uwagę, jak aktywne są te samce, jak one tutaj nacierają. O, tu akurat się odbyło chwilowe mycie bulbusa, prawdopodobnie właśnie po kopulacji. Często zauważyliśmy, że jeżeli kopulacja jest udana, no to po całym akcie z racji prawdopodobnie kultury, no diamantek się postanawia myć. Zresztą inne gatunki też tak samo robią. Kolejna parka, z którą próbujemy, to Amazonius burgessi. Fajny, duży, świeżutki samiec napełniony. Liniał w lipcu. Jest to samiec, który dojrzał u nas. Takie najbardziej lubię, bo są najpewniejsze. Kupowane samce, no nigdy nie wiemy, z jakiego są źródła. W sensie nie chodzi już o czystość czy coś, tylko po prostu o wiek. Tutaj mamy świeżynkę, no i pokładam w nim duże nadzieje, bo gatunek jest fajny, fajnie się mnoży. No i wychodzi u nas w miarę regularnie, a jest to z tego co kojarzę chyba jedyna samica, którą mam do dopuszczenia. Więc jeżeli by się udało, no to samiec będzie na sprzedaż. Akcja lekko nabiera tempa, samiec się tutaj pręży. W międzyczasie zauważyłem, że jednak takich samic nie mamy jednej, tylko dwie. Także jeszcze będzie miał trochę roboty. Chyba że pomoże mu jego brat, bo dorosłe samce tego gatunku mamy dwa. Jest jeszcze akcja z Cyaneusem. Samicę widzieliście kilka filmów temu, samca zresztą chyba też. No i tu jest właśnie ten samiec w terrarium samicy. Samica siedzi tam w gnieździe, w tej ciemności. No i czekamy na jakieś drgania i pierwsze ruchy, a obok te Amazoniusy. Tam w tle na blacie odbywa się kopulacja, a ja z ciekawości, pamiętacie? Harpa pulchripes i tutaj Mamy nimfy czarne liniejące na L1, a nawet sporo już L1. Także niedługo do oferty dołączą właśnie Harpactira pulchripes L1, a na ten moment w ofercie są takie osobniki w okolicach 1,5 cm ciałka, także już fajne, duże. Po chwili, ojej, mamy to idealnie uchwycony moment. Chciałem powiedzieć, że po chwili udało się samcowi zapiąć hak na pazurach jadowych, a w międzyczasie on zrobił ten swój piękny, unikalny podjazd pod nią. No i właśnie ją tam bulbusi. Także można powiedzieć, że mamy kopulację zaliczoną. Bardzo się cieszę. 1-0 dla nas. Ale największa magia to się dzieje tutaj. I wracając do Cyaneusa, to krótkie info. Ostatnio próbowałem tą samicę dopuszczać. Była po prostu istnym killerem, jeżeli chodzi o samca. Ganiała go, chciała go zjeść i jedyne co miała w głowie to właśnie pokonać go. W międzyczasie karmiłem ją dosyć aktywnie, zjadła dużą ilość turków, odwłok jej fest urósł. No i dzisiaj w kontakcie z samcem widzieliście przed chwilą tupanko. Zobaczymy, co przyniesie czas. Czekamy. O, znowu jest. Elegancko. Także wróżę tutaj sukces, mam nadzieję, że się uda. Ostatnie ujęcie na Amazoniusa. Właśnie sobie gdzieś tutaj podąża po braplaście i za chwilę go chowamy. Bardzo ładny samiec. W takim momencie jak ten, czyli kiedy już skopulował, trafi on do swojego pojemnika, dostanie świeżej wody, dostanie karaczanka, będziemy czekać na napełnianie, no i potem będziemy akcję powtarzać. No a tutaj istna petarda, w międzyczasie samica wyszła, zobaczcie, jaka jest przepiękna. Jestem pełen podziwu. Ten fioletowy trójkąt na karapaksie połączony z tym pomarańczem. No wow. No i samica ewidentnie spokojna, czekająca na kopulację. Samiec, no zobaczymy, czy da radę. Mam nadzieję, że tak. Samiec trochę zaczyna cudować. Wspina mi się tutaj na tą korę, którą mam w terrarium. Samica podąża za nim, ale warto zwrócić uwagę na kolory samca. Zobaczcie, jaki jest złoty. A tu samica przepiękna. O, teraz fajnie było widać ujęcie, jak ten fiolet błyszczy na jej odnóżach. No i najgorsze, co może być, czyli jak samica zamiast iść do samca i kopulować, to sobie gdzieś postanawia wyjść. No i generalnie jak ja ją zaraz szturchnę, no to cała zabawa zacznie się od początku. Więc no dopuszczanie trzeba mieć cierpliwości sporo. Wracaj, laska, do terrarium i dawaj, no, a nie. Jazda. Minęło już sporo czasu i samica niestety nie zamierza wejść do terrarium, więc delikatniej... Oho, miało być delikatnie, nie zdążyłem jej dotknąć i zwyczajnie w świecie wpadła tutaj. Więc zaczynamy zabawę od nowa. U Cyaneusa na razie jest lipa, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że sekundę temu wpuściłem tutaj Psalmopoeus reduncus. No i pierwsze co zrobił, to zanurkował w gnieździe samicy i tam właśnie, o, widać go, odbywa się cała akcja. Jak wyjdą, dokończymy tutaj kadr i zobaczymy, co się dzieje. Samica świeżutko po wylince, praktycznie jeszcze nie odkarmiona, więc liczę, że nie będzie tutaj jakiejś lipy. Ale jeżeli chodzi o psalmo, to lubię dopuszczać takie sztuki, bo potem jedzą jak opętane i praktycznie momentalnie jest kokon. Samiec pojawił się na horyzoncie.
Dubsko już wystawił. Czekamy, aż wyłoni się samica. Generalnie to będzie teraz wyglądać tak, że on będzie ją zachęcał do tego, żeby wyszła. No, albo będzie wchodził do niej, zobaczymy. No ale generalnie gdzieś tutaj w tej okolicy powinna odbyć się ta wymarzona przez nas kopulacja. Pierwszy sukces za nami, samica wyszła. Zobaczymy, co będzie działo się dalej. W międzyczasie na polu bitwy pojawił się mały zwycięzca tej sytuacji, bo nie został zjedzony, a tutaj parka znowu do siebie wróciła. No i czekamy na dalszy efekt ich starań. Zlukajcie te pazury jadowe. Teraz widać jeden, bo drugi właśnie zostaje złapany przez hak samca. No i może będzie tutaj jakaś akcja. Wydaje mi się, że właśnie jest zapięty drugi hak od spodu, albo dopiero próbuję. Ciężko to ocenić, bo patrzę przez wyświetlacz na aparacie. A nie, jeszcze nie jest wpięty. Próbujemy. W międzyczasie zmieniłem trochę koncepcję i to terrarium od Zanusa zwyczajnie w świecie całkowicie zamknąłem, bo ta samica cały czas chce wyłazić z tego terrarium. No i zamiast zająć się samcem, no to zwiedza. Więc na razie mamy takie ujęcie, jakie mamy i zobaczymy, co przyniesie czas. Liczę, że coś się uda, natomiast patrząc na to, jakie jest zainteresowanie, to nie przewiduję dzisiaj sukcesu. Próbujemy jeszcze dzisiaj z Aphonopelma crinirufum. Najmniejsza moja samica. Samiec za to jest mega aktywny. No jest to samica świeżo po wylince, też jeszcze nie jakoś bardzo mocno odkarmiona. Natomiast tutaj akcja odbywa się wprost odwrotnie do pozostałych, czyli po wpuszczeniu samca błyskawiczna reakcja. No i właśnie jesteśmy świadkami próby podpięcia haków pod pazury. No jest to taka forma obrony samca przed tym, żeby samica się na niego nie rzuciła i go zwyczajnie w świecie nie pogryzła, nie zjadła. No i przy pomocy tych haków ciągnie ją do góry, podsuwa się pod nią, no i wprowadza bulbusiora tam, gdzie trzeba. Na tym ujęciu fajnie widać, że samiec jest w sumie większy od samicy, ale co ciekawe, jak poprzednim razem ten gatunek dopuszczałem jeszcze wylinkę temu, to była dokładnie ta sama sytuacja, z tym, że ten samiec, którego mam teraz, to jest naprawdę już gigant, bo tamten był dużo, dużo mniejszy, no i wtedy tej dysproporcji tak nie było widać, ale tutaj widać ją bardzo. No i po prostu może tak jest, że w tym gatunku samce są po prostu takie dłuższe, dłuższe nogi, takie masywniejsze, a samiczki takie drobniejsze. W każdym razie na pewno są dorosłe, no bo właśnie siostra jednej z nich już kokon nam dała ostatnio, już dawno były z niego L1. No i teraz jesteśmy jakby w drugiej turze, no bo mamy już znowu akcję po wylinkach, no i świeżutkiego swojego samca, czyli takiego jak najbardziej lubię.
Pozycja godna mistrza. Jest, mamy to. Samica Aphonopelma crinirufum właśnie została zapłodniona i to świeżo po wylince, bo mamy z końcówki czerwca wylinkę, także idealnie stwardniała, odpoczęła. Teraz dostanie po kopulacji porządnie jedzonko, wodę i będziemy oczekiwać jakoś w okresie zimowym na kokon. Mega się jaram. Wreszcie jakieś udane rozmnożenie dzisiaj. Może nie rozmnożenie, ale kopulacja, bo po prostu ten dzień to była istna męczarnia. O kurczę, ale się tu dzieje. Istna męczarnia dla mojej psychiki, jeżeli chodzi o to dopuszczania, bo wszystko się układało wprost odwrotnie do tego, niż bym chciał. Jezuniu, ale agresja. Dobra, wyciągam go. Teraz to już naprawdę wygląda, jakby oba haki były zapięte, zaczyna się taniec. No i będziemy zbliżać się ku podjechaniu pod samicę. Chyba że samiec coś odstawi, bo widzę, że kombinuje, idzie na bok. No nie no. Szkoda słów, gościu. No wreszcie się wsunął pod tą samicę i coś tam robi, ale czy udolnie, to nie mam pojęcia. Natomiast tym ujęciem ja zwyczajnie w świecie kończę ten materiał, bo tyle nerwów, ile dzisiaj straciłem na dopuszczaniu pająków. Jak na początku mówiłem, trzeba być cierpliwym, to ja już mam dzisiaj po prostu dość. Także widzimy się w kolejnych materiałach i siema.